Mamy kurwa pierwsza nasza wideorelacja z wyjazdu na Hel.
Odcinek numer 1.
O, my way.
Jest pewien problem, ponieważ mamy tylko 15% w baterii.
No to ale to kurwa, panie, chcesz
Nie
Panie, ładuj pan!
Panie, ładuj pan, a nie pan.
ma kurwa zasięgu i nie możemy się pośmiać z Instagramu. Kurwa, wali.
A czyjego Instagrama?
No, z Pajkela Instagrama, więc tak. Zaczęliśmy z lekkim opóźnieniem, później było jeszcze większe opóźnienie.
Rafciu w końcu wpadł.
Ale w końcu Rafciu wpadł, Konwers się rozpruł. <laughs>
No dałem dupy, no muszę przyznać.
Ale jedzie. Pokaż nam Konwers, gdzie ci się spodnie rozpruły.
<laughs> Aktualnie tam siedzę nad...
Panie, dałbyś jeszcze raz, to bym mandatu nie dostał.
<laughs>
Więc tak, obecnie minęliśmy jedną stację, na następnej mamy obiecany postój.
Na następnej?
No tak, mówili, że druga stacja i postój.
A nie mówiłeś, czy to będzie stacja paliwowa, czy...
Najgorsze jest to, że mamy plecak wyjebany kanapkami, mamy plecak wyjebany browarem i ten browar nie dość, że jest chłodny, patrz, kurwa, jeszcze jest chłodny.
O, to te kanapki chłodzą.
No, chłodzące kanapki.
<laughs>
Jeszcze kurwa, o dziwo, browar jeszcze nie jest otwarty.
Masz termiczne kanapki. Bo to wiesz dlaczego, bo jeszcze nie było toalety, to ja nie piję browaru na wszelki wypadek. O co to, zjebało się.
O. Nie, chyba pamięci już zabrakło.
Albo bateria. A bo mi na przykład nie włącza się aparat, jak mam poniżej tam iluś procent, to może też tak się stanąć.
Nie, no to... No kurwa, zawiesił się.
No nie, to żeby się